Cześć, Alina tutaj z nowym wyzwaniem, że tak nazwę, technicznym. Czy kiedyś malowałeś, czy malowałaś zielony kolor bez zielonego koloru? Zobacz ten obraz, on jest tak malowany. Dzisiaj żeśmy mieli właśnie y, takie ćwiczenie, czy podróż y, na kursie szwedzkim, y, jak namalować naturę y, bez zielonego koloru. Y, zazwyczaj to po prostu kupujemy kolory różne zielone i sobie załatwiamy sprawy. Natomiast tutaj żeśmy właśnie testowali to. Czyli się używa y, kadmium zielone, y, kadmium <laughs> żółte i cerulan, nie wiem jak to po polsku, może to się tak nazywa, albo właśnie ten niebieski, pruski niebieski i inne niebieskie. A, a, a jeszcze jest jedna kolor, um, co zapomniałam nazwę po prostu, y, który ma y, bardzo dużo czerwonego i on za bardzo żółtego nie chce, znaczy z żółtym nie chce się mieszać. Ale jeżeli masz właśnie żółć cytrynową i ten, wiesz, kadmium żółte, czyli bardziej pomarańczowy, taki ciepły żółty, to mieszasz sobie w tych kolorach i y, możesz je uzyskać właśnie bardzo piękny zielony. Y, tutaj widać troszeczkę niebieskiego, właśnie zachowałam specjalnie w tym, żeby to było widać, czy w tym właśnie, żeby to było widać, że jest niebieski. Ja namalowałam kiedyś właśnie mój obraz jeden, który Wam pokażę, bez zielonego. Właśnie zaraz go wezmę tutaj. I właśnie moje tulipany są malowane bez zielonego. On jest bardzo duży obraz, także zobacz, że całość jest po prostu malowana bez zielonego koloru. Czyli po prostu jest niebieski i turkusowy. Ja nawet żółtym nie, nie zbierałam, właśnie nie mieszałam tych właśnie, żeby uzyskać tą zieleń taką soczystą, wiosenną. W każdym razie jest to podróż właściwie nie za bardzo wyzywająca. Ten obraz wygląda całkiem normalnie. Nie myśli się o tym, że to jest po prostu dużo, dużo niebieskiego. W każdym razie, jeżeli będziesz malować, to sobie spróbuj. Po prostu weź sobie niebieskie kolory, pomieszaj z żółtym i będzie zielony, bo to jest główna zasada. Zielony kolor po prostu nie jest tym kolorem podstawowym, tylko jest kolorem mieszanym. W każdym razie kompozycja tej natury jest taka właśnie oryginalna, bo ja sobie wybrałam <laughs> drzewa nie z naszej półkuli ziemskiej. Może tam gdzieś są indziej, gdzie indziej, na innych wyspach tego typu zieloności.
Ale ja sobie chciałam właśnie bardzo duże liście, które są prawie z samej ballady czy z bajki namalowane. Także tutaj można się bawić w różny sposób i mieć właśnie ciekawą kompozycję. Zazwyczaj pnie drzewa są różnego koloru, ja tutaj mam właśnie brąz i czerwień, ale tutaj właściwie ludzie malowali w bardzo różny sposób, bardzo inspirująco i to wyglądało fajnie. Wytestuj se to. Naprawdę, wiesz, bardzo fajna rzecz jest, gdzie się może malować bez y, zielonego koloru. To trzymaj się na razie. Pa!